Fragment z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi. Jezus podejmuje tutaj temat prawdomówności. A z tym nieraz mamy problem. Koloryzowanie, zapędzanie się w opowieściach do niestworzonych historii zdarza się nam samym, zdarza się naszym bliskim. Pouczenie Jezusa przypomina nam o potrzebie przejrzystości w naszej mowie, w naszym jasnym wyrażaniu się. Pan podpowiada nam, byśmy wprowadzali więcej zaufania w nasze wzajemne relacje. Nie bali się mówić prawdy, choć oczywiście trzeba to czynić z szacunkiem, z kulturą wyrażania się. Nie potępia Pan też przysięgi jako religijnego aktu, gdzie odwołujemy się do Boga jako naszego absolutnego, najwyższego autorytetu. Ale nasza mowa tak, tak, nie, nie to serce, które zaprasza Boga do swego życia. To życie w prawdzie zawsze, a nie tylko od święta. Patrzymy na Matkę Najświętszą. Przesuwamy w ręku paciorki różańca. Widzimy serce Maryi, tak konsekwentne w swoich obietnicach. Jej tak dla Boga to nie tylko słowa rzucane na wiatr, puste słowa. One mają wagę zobowiązania i wyrażają prawdę jej serca. Maryja jest konsekwentna, zna wagę swych obietnic, jest radosna, szczęśliwa, przejrzysta w sercu. To widać w całej jej duchowej postawie. Trzymajmy się Maryi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.